Daj mi miotę.
Albo dobra, my wam podamy. No. Wy do góry musicie trzymać, tak mi chodź bardziej, żeby nie było widać tu. O. I tak rozsuniemy. Dobra, Aga. A ja wam to ładnie ułożę.
Nie, tam bliżej Pawła. Bokiem, kurwa. Dawaj, Paweł. Bliżej ciebie.
No właśnie, rozłóż to ładnie.
Jeszcze bliżej.
Albo z tej strony, bo tak nie będzie stał tu kamerować.
Aha, no to dobra.
Wiecie, tak macie później tak ładnie rozsunąć, to obydwoje jednocześnie.
Ale kurwa, jakbym wiedział, jakby dali za mało, to 60 bym tu postawił.
Czy niech
No, albo tutaj, no.
Tutaj z tyłu.
Gdzie jest twoje piwo?
Tutaj się lepiej chyba będzie stało, nie?
No.
Bo tam z tamtej strony.
Będzie wszystko widać.
Nie, bo z tamtej strony lepiej, bo będzie widać na kamerze te
Niech mnie tej szczotki,
Nie, to będzie można przejść z drugiej strony.
gęby.
Widać coś?
Beniu, jaka z ciebie dżaga!
Jadą!
Jakie auto? Które to jest moje? To jest moje?
Mają miejsce tam pobocze, tam porobię mi
A ja wiem, z której ty będziesz siedział?
Nie no, tamtej strony.
No, tam Beata pójdzie.
Seksowny to cię może wie.
Muszę to nagrywać.
Aż coś stanął.
No.
Aha.
A to kto? Kamerzysta.
Prezentowała żona.
Tylko tak, żebyśmy w kadrze dobrze wyszli.
No. Dobra.
Ubierz sobie perukę, to zobaczy, czy będzie zajebiście. Ale sztuczną!
Poliester słabo oddycha, kurwa, powiem ci.
To ja muszę weź te kapki.
Taką ma z boku kokardkę atłasową.
Jedzie?
To siadam.
Jadą.
O kurde! O Jezu, zimno! Zimno. Perukę zamoczę.
Karguś, nóżka.
Nóżka, nóżka.
Dawaj.
Kurde, tego nie słychać.
Kaśka!
Kaśka! Kaśka! Kaśka! Kaśka! Kaśka!
Maniek, Maniek, odkładam też.
Zatrzymajcie ich.
Ja.
O Jezu, Bartek, ja nie mogę! Kasia, to ty! Kasieńko! Przed tą nową drogą życia macie ostatnią szansę wyskoku w bok! On mi nie chce pleców myć! Daj mu tą szczotkę Bartusiowi. Na dole chytaj. Kasieńko, tutaj masz czyściutką koneweczkę. Proszę mi tam plecki tak ładnie wymyć. No czekaj, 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 czekaj. O! Bartuś! Co ty pudziana myjesz? Ej, no chłopie, o plecki jak kobieta! O, tak ładnie, tak ładnie.
Żoruj, żoruj.
Tak ładnie.
Paznokcie
Już wstaję.
O ja!
Nóżeczki tam. O, o, o. Chwileczkę. O, ale mam teraz czyściutkie.
A za chwilę naszego pomagiera.
Wody brakło.
Teraz, kochani, jakbyście tak chcieli przejechać, to ja tą wodę wyleję. Ale wiecie, co to jest? To jest woda, za którą się płaci. I ja czekam, żeby ją wylać.
Wylać?
Tak, czekam, żeby ją wylać. Tylko za to się muszę wylać.
Ja nie wiem, gdzie trzeba wylać.
Ja muszę iść po okup. 3D.
Nie masz okularów, nie?
Okup dawać!
Daję szczotkę.
Dawać okup, bo nie puścimy.
Ile ludzi, tyle butelek?
Nie.
Dla diabła.
To jest dwie butelki.
Dla panny.
To miała być inna woda!
Będzie.
Mamusia! Mamusia, bo wylewam, ale powolutku. Kasi nie puścimy i Bartka.
Nie?
O!
No, zmotywowaliście go.
Będzie?
Chwila, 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 chwila.
Chwila, chwila.
A buziaka nie daję.
Ile na dole?
Nie? A ja chciałem.
Ile na dole było? 20.
Kasia, która godzina? Ej!
Dobra. Wylewam całą, jak jeszcze to na górę, to zobaczę.
To taki to słowny?
Tak żeśmy się tymi SMS-ami nie umawiali. O, teraz jest, wylać, wylać.
Kto ma czyste ręce?
A czyje to stinki ma?
Ja mam czyste.
No jeszcze nie koniec.
Kasieńko, Bartuś, życzę wam na tej nowej drodze życia, co za chwilę ujmiecie, żebyście się nie musieli kąpać z piwem i ogórkami, tylko z szampanem i truskawkami.
Dziękujemy bardzo.
Na nowej
Odwrotnie. Dziękujemy ślicznie.
Jedźcie, bo się spóźnicie. Nie całuję, nie.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
No, dawaj! Możecie jechać!
Dawaj!
Bo my nie umiemy tańczyć!
No, bo się spóźnicie!
Ja się zapalę! Panowie, to my dzisiaj nie wychodzimy stąd.
Opłacało się, co?
Kurde.
Mogę już tego ogórka?
Zagryź sobie!
Ogórka?
Mogę go
Za słabo było słychać tą muzykę.